Cześć, siemaneczko, z tej strony ja, Khronos. Ja sobie zagram na telefonie. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Nie jest za głośno, albo za cicho, albo gra nie jest za głośno, to nie. Dobra, czas odpalam. Nie wiem, czy są teraz na swoim drugim koncie. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać, nie wiem, czy tutaj rękoma nie zatykam gdzieś mikrofon, czy coś. Mam nadzieję, że nie. A jak to niewyłączone mam wibrację? Nie wiem, jak to się wyłącza. Wiecie, jak to się wyłącza? Ty, dobra, ci trzyma 30, 20 FPS-ów. Coś czuję, że za ten ekran zasłaniam. Dobra, gdzie lecimy? Chyba mikrofon zasłaniam. Albo... O ja cię. Jak wyrzuca się broń?
One kill, one shot. Aha. Co nieźle. Ciężko, powiem wam. Jeszcze te wibracje mnie denerwują. Ty, oni grają na telefonie? Dobra, spróbujemy jeszcze raz. Jak to mi dobiera graczy normalnie z PC też? Czy jak to jest? Ale jeden kill był. Jeden kill był. Trzeba gdzieś daleko polecieć i trochę pobudować się, spróbować. Ciężko, ciężko. Jak na pierwszy raz to i tak dobrze. Mam taką nadzieję. Polecimy sobie gdzieś dalej, kurde, żeby coś spróbować zbudować. To muszę ogarnąć. Jak tu wibracje na przykład wyłączyć? Bo jak ja walę, to mi wibruje, nie? Ja nie wiem, czy wy to słyszycie też, czy nie. Ty, o matko, tu można, pa. Dobra, polecimy gdzieś dalej. Może coś zbudować. Na tym, w komentarzach możecie napisać, czy mi dobiera też graczy z PC i ogólnie. Ty, jakieś lagi dostałem. Czy tylko dobiera mi graczy z tego, z komputerka. Ty, ściąga mnie na stronę jedną. Gdzieś polecimy dalej, żeby coś pobudować. Ale FPS-y skaczą. Słaby telefon chyba. Ja się boję, że mikrofon naciskam i mnie nie słychać przez to. Ty, tam typek ląduje, serio?
Porobi mnie. I nie umiem. Jak ja mam tu strzelać? Dobra, ostatni raz próbujemy. Jak się nie uda, rezygnuję. Beka w ciul. Czy mi zatańczył? Mnie bot porobił. Normalnie bot mnie porobił. Masakra. Że bot Khronosa porobił. Miał jeszcze pompę, ja miałem i no i on mnie z pistoletu porobił. Pewnie będziecie się śmieli ze mnie. Dobra. Próbuję jeszcze raz. Tylko nie wiem, jak to wibrację wyłączyć i nie wiem, czy wy słyszycie to. Pewnie tak. A ja nie umiem tego wyłączyć. Pa, postawiłem schody. Ja nie wiedziałem, że tak ciężko będzie aż. Coś tu poleci, czy nie? Czy ja może gramy na PC? Na PC gram i dobiera graczy z telefonu dla nas. I temu mówimy, że to boty komputerowe, a to prawdziwi gracze tylko na telefonie. Lecę tam na chaty. Ale laguje trochę.
Ja się pomyliłem wtedy. Wiedziałem, czy mam strzelać, co mam robić. Serio. O, skrzynia. Ty co? Wyrzuciłem? Wypij. A jak ja mam wypić ją? A, dobra. Ta wibracja mnie denerwuje. A, bierze. Ty, no serio? To mi słyszycie tą wibrację. Sorry, ale przepraszam, nie wygląda się wyłączyć. Chyba że jej nie słyszycie wy, tylko ja. Czemu tu się skacze? Aha. Dobra. Gdzieś tu skrzynka jest, ja nie wiem gdzie. Ha, postawiłem i rozwaliłem, to nieźle. Się buduje. Kałasznikow. Jak przeładować? A to się celuje tak, dobra. Dobra, idziemy na razie. Nie dojdę do sklepu. Kościół widziałeś?
A jak wyłączyć to? Mamy pompę. Dobra, lecimy do strefy. Ty, strzelają się tam. Idziemy po kile. Nie wiem, czy mi nie głos słychać. Próbuję tak trochę ciszej mówić. Ty się nie da. Gdzieś tu pobiegli. Ty, boty mnie zabiją. Gdzie jest launchpad? A ten filmik długi chyba będzie. Ty, bierzemy auto, zobaczymy, jak się autem jeździ. No chyba trzeba podjechać z kogoś, nie? Dawaj tu furę. A nie, dobra. Wysiadamy, bo ta wibracja, nie wiem, jak to wyłączyć. Serio, nie wiem, jak tu wibrację wyłączyć.
Serio? To musi tak wibrzeć? Ja mam nadzieję, że wy tego nie słyszycie. Ty, no nie widzę typa żadnego, ale laga dostałem. Ty, dobrze mi idzie. Przydałoby się 50 jakoś znaleźć. Czy coś się działo? Coś tu był. Te lagi, nie? Ja się czuję, jakby lagowało. Ty, nie ma typków. A ile tu pokazuje zostało graczy? 27. Dużo. Długi odcinek ten będzie. A żadnego... O, fight. Się doberwał. <clears throat> Lecimy, czat. Nie no, ja nie umiem grać. Dobra. <clears throat> Nie da się na telefonie grać, jest bardzo ciężko. Nie wiem. Chyba żebym pograł i przyzwyczaił się do tego. To może byłoby inaczej. Ale tak to jest tragedia. Tragedia. Jak na pierwszy raz to słabiutko mi poszło. Możecie się śmiać.
No ale tu widzę, że chyba dobiera graczy normalnie z PC i w ogóle. Bo tu nie ma wyjątku. Właśnie, polecam kodzik Khronos91 w sklepie wpisać. 100 do skilla, nawet na telefonie, jak coś dłużej gra. No. Masakra. Więc dziękuję za odcinek. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę. No, trzymajcie się. Siemanko.